Widzę takie komentarze dosyć często. Dlatego dzisiaj sobie sprawdzimy, co jest lepsze, dmuchuś czy może sprężone powietrze. To co, przechodzę sobie od razu na Allegro i zamawiam tam najpopularniejsze sprężone powietrze. Łącznie z dostawą musiałem zapłacić aż trzydzieści dwa złote. No i po paru dniach czekania w końcu dotarło do mnie to sprężone powietrze. Teraz w końcu możemy sprawdzić, co jest lepsze, dmuchuś czy może sprężone powietrze. Testowanie zaczniemy sobie od testu wagi. Na pierwszy ogień leci sprężone powietrze. No i zobaczymy, ile uda mu się wydmuchać. Wychodzi gdzieś tak około trzydziestu do trzydziestu czterech gramów, coś takiego. No to teraz bierzemy sobie dmuchusia, włączamy go na najmocniejszym trybie. No i jak sami widzicie, wychodzi gdzieś tak sto trzydzieści do stu czterdziestu gramów. No ładnie, ładnie. Czyli wychodzi na to, że dmuchuś jest aż cztery razy mocniejszy niż sprężone powietrze. Ale pewnie ktoś napisze w komentarzach, że ta waga jest ustawiona czy coś, dlatego żeby zamknąć tę mordę tym niedowiarkom, spróbujemy zrobić jeszcze jeden test. Sprawdzimy sobie w tym teście, który z tych sprzętów mocniej przepcha słoik. Pierwszy ogień znów leci sprężone powietrze i jak sami widzicie, słoik ani drgnie. Teraz biorę dmuchawę i jak sami widzicie, no przepycha to, jakby to była jakaś lekka gąbka. Także wydaje mi się, że sprężone powietrze nie ma żadnego podjazdu do dmuchusia. Dodatkowo trzeba to jeszcze dodać, że sprężone powietrze wystarcza na około trzy minuty ciągłego użycia. Tak, zapytałem o to czata G P T. No a dmuchusia możecie ładować ile razy chcecie, więc zwycięzca tego pojedynku jest tylko jeden.